Cześć Polaki! Dzisiaj jesteśmy na wycieczkę. Chciałam wam pokazać takie ładne dzielnica. Się nazywa Tenerife. Jest bardzo stara dzielnica. I tutaj jak chcesz dom kupić, to kosztuje około trzy miliony dolarów. Ale kiedyś tak nie było. Tutaj e, kiedyś, a, chyba, nie wiem, z pięćdziesiąt lat temu, a, to wszystko zmieniło się w osiemdziesiątych latach. To tutaj to kiedyś pro, produkowali wełnę na tą całą ulicę i te budynki zostali. Pociągi tutaj e, byli też. I koło mnie jest e, tam Brisbane River i parę miejsc tam blisko jest od wojny światowej drugiej. To idziemy to wszystko zobaczyć. Tutaj widać jeden budynek. Teraz tutaj ludzie mieszkają i są kawiarenki. Szukam zdjęcia. Szukam zdjęcie, co to było przedtem. Tutaj pisze wełny sklep. Idziemy tam. Tutaj pakowali owoce w tym. Teraz ludzie tutaj mieszkają. Jest napisane tutaj, jak to kiedyś było. Widać tam litery. To wszystko oryginalne. Teraz przerobione. Właśnie na tej ulicy to kiedyś tramwaje jechali.
A, tutaj jesteśmy pod Brisbane rzeką, ale ładnie, ciepło. W Polsce zimno na pewno. Widać wszystkie domki. Tutaj kiedyś statki a, przypłynęli ze wszystkimi rzeczami. Tutaj się odładowało ich. No idziemy dalej. Tutaj jest ładna restauracja, tam byłam. Tutaj teraz ludzie mieszkają w tym budynku akurat. Ten budynek. Ta jest tutaj rzeki i statki tutaj odładowali się. I teraz tam basen jest. Tutaj coś zostało też od tego czasu. Nawet nie wiem, co to jest. I są dużo tutaj te anchors zostawione. Nie wiem, jak po polsku to się nazywa. To są dla statki, jak się zatrzymają tutaj. Widać, ile ludzi poszły na spacer. Tutaj, bo jest ładna pogoda, jest po święta. To wszyscy wychodzą z domu. Tutaj widać ten statek. Możesz złapać i on cię tam nad rzeką podrzuci koło miasta. Tylko kosztuje pięćdziesiąt centów. Tutaj jest jeden rzecz, co nie jest drogi w Australii. Tutaj pomieszkać w tej ładnej miejscowości, czy to ci będzie kosztować około tysiąc dolarów na tydzień? I coś sobie udekorowało jak drzewo. W nocy będzie się świecić. Tak, tutaj nikt nie za bardzo mieszkał, tutaj się pracowało w tej miejsce, tylko te takie budynki były na statki i mówią, że śmierdziało. Tutaj ta wełna była produkowana i ta puszki od jedzenia i wheat. Zapomniałam, jak to po polsku to napiszę.
To ta, tylko teraz, może od osiemdziesiątych, to wszystko się zaczęło pozamykować i produkcja przestała i dzielnica się rozwiązała i zaczęli tutaj budować i widzisz, jak ładnie wszystko się rozwijało.
Znalazłam, znalazłam, co szukałam. Tutaj pod tym mostkiem zostało te stare
Traki od pociągu. Tu tutaj pociąg jechał i odrzucał to wszystko i tutaj rozpakowali. Myślałam, że nie znajdę. A teraz się tutaj je, siedzi i pije. Nałożyłam się. Mam nadzieję, że lubiliście ten filmik. Zobaczycie na drugi filmik i tak, napisajcie, co chcecie widzieć, bo będę robić ta wycieczki, jak powiecie, że coś, jakieś jedzenie, czy jakieś miejsce chcecie zobaczyć, jak jest blisko, to pojadę i nagram. Na razie.